Cześć kochani, witam Was cieplutko u mnie na kanale. Dziś przychodzę do Was z kolejnym filmem i dziś mam dla Was drugą część projektu Denka pustaków z września. No i zacznijmy może od mydła. Mam tutaj zużyte mydło z Palmolive o zapachu malinowym. Bardzo lubię te mydełka, od czasu do czasu do nich powracam. Mydło w piance, które można wydobyć do samego końca. Przyjemnie myje dłonie, nie przesusza skórę na rękach, więc ja od czasu do czasu lubię je właśnie mieć w swojej pielęgnacji. Mam tu dwie zużyte maseczki w płacie. Pierwsza to jest ta, którą kupiłam chyba w Biedronce, tak mi się wydaje. Wygładzenie, nawilżenie i to jest papaja. Świetna maseczka, bardzo ładnie później skóra była nawilżona, super wyglądała i mam jeszcze jedną na zapasie. Natomiast tutaj mam maseczkę z Muju odmładzającą. No i niestety to jest maska, która nie przypadła mi do gustu, trzeba było ją zmyć, e, dlatego że tak mocno kleiła się po prostu moja skóra, że po ściągnięciu płachty ja odczekałam piętnaście minut i niestety maska się nie chciała w ogóle u mnie wchłonąć, ta esencja, więc musiałam iść umyć twarz. No i czegoś takiego ja nie lubię, bo ja chcę, żeby maseczka wchłonęła się, żeby mi nawilżyła skórę, a nie, że ja produkt cały po prostu zmywam. Także no tej maski niestety Wam polecić nie mogę. Moja ostatnio ulubiona pasta do zębów Himalaya. Bardzo fajna pasta, świetnie odświeża oddech, bardzo ładnie czyści ząbki. W ogóle pasta jest w kolorze zielonym. Jest miętowa, ale bardzo delikatnie. Mam kolejne opakowanie i kolejne już używam. I myślę, że będę się trzymać tej pasty, bo bardzo przypadła mi do gustu. Olejek z Isany, jak widzicie, kolejne opakowanie zużyte do mycia gąbek i pędzli. Do tego sprawdza się idealnie. No i oczywiście mam kolejne już opakowania. Do włosów produkt z Marion, termoochrona i zwiększająca objętość ta odżywka. Bardzo lubię, tu jest sto trzydzieści mililitrów, produkt z pompką do kupienia w naturze. Ja tego produktu używam codziennie, więc takie opakowanie praktycznie wystarcza mi na około miesiąc, półtorej przy codziennym użytkowaniu. Generalnie powiem Wam, że jest różnica, te moje włosy są odbite u nasady, nie są takie przyklapnięte. No i myślę, że jakaś termoochrona też musi być w tym produkcie, dlatego że ja myję włosy co dzień. Co dzień układam je za pomocą ciepłego powietrza, suszarki i szczotki, e, więc wiecie, no te włosy też przesuszają się, natomiast ten produkt widzę, że działa. No i oczywiście kolejne opakowanie mam i używam. Dezodorant Nivea, jak widzicie, kolejne opakowanie zużyte. Uwielbiam za świeżość, za trwałość, to co robi, polecam. I oczywiście kolejne opakowanie już mam i używam. Sól do kąpieli Cien i to jest jaśmin i pomarańcza. Bardzo lubię, u mnie wystarczą dwie nakrętki na wannę. Oczywiście to jest ta seria Cien, czyli z Lidla. Teraz mam kolejne opakowanie i chyba też jest jaśmin i pomarańcza w łazience. Bardzo lubię, woda jest zmiękczona, nie barwi to wody, nie robi piany, bo to jest sól do kąpieli. Natomiast ja uwielbiam wszelkiego rodzaju produkty do kąpieli, które właśnie zmiękczają wodę, że nie jest taka mocno przesuszająca moją skórę.
Niech będą płatki, płatki ścięte, duże owalne, jak widzicie kolejne opakowanie mam. U mnie płatków schodzi bardzo dużo, no bo wiecie, codziennie tą tapetę z twarzy trzeba czymś zmyć. I małe płatki, które używam generalnie do toniku, ewentualnie do zmywania paznokci i też się świetnie sprawdzają. Kolejna rzecz do włosów i to jest też olejek, który kupiłam z czystej ciekawości, bo jak wiecie, ja lubię olejki te z Marion, natomiast tutaj mam Volare, siedem olejków, dość gęsta, dość tłusta konsystencja, trzydzieści mililitrów. Na jakiś czas nam to wystarczyło. Oczywiście ja nakładałam tylko jedną pompkę na końce włosów, żeby wiecie, zabezpieczyć sobie końcówki, żeby się tak nie obcierały o ubranie. Natomiast wróciłam już teraz do swojego Marion i myślę, że on jest dla mnie najlepszy. Mam coś jeszcze do mycia włosów i to jest szampon z Douglasa, który miał być taki rozświetlająco, rozjaśniający. siedemdziesiąt pięć mililitrów, koszt około siedemnaście złotych. W poprzednim denku pokazywałam też szampon i to było takie trio, które sobie kupiłam dwa plus jeden, bo w cenie regularnej siedemnaście złotych za siedemdziesiąt pięć mililitrów szamponu. No to powiem Wam, że cena jest po prostu powalająca. W każdym razie szampon nie robił nic. Cieszę się, że go zużyłam i nie wrócę i nie polecam. Z Orientany mam tutaj serum do twarzy i to jest kwas hialuronowy i brahmi. I na początku powiem Wam, że zapach bardzo, bardzo mocno mi przeszkadzał. To jest, jak widzicie, ciemne opakowanie i tu jest normalna, o, pipeta. To było w kolorze takim mlecznym. Nakładałam sobie to na całą skórę na twarzy. Bardzo ładnie to nawilżało, fajnie skóra wyglądała. Natomiast powiem Wam, że po jakimś czasie przyzwyczaiłam się już do tego mocnego zapachu. Natomiast na początku bardzo mocno mnie drażnił, ale im bliżej końca opakowania, tym było lepiej. Kto wie, może znów powtórzę ten produkt, bo widziałam rezultaty na mojej twarzy. Kolejna rzecz to będzie żel do mycia ciała z Derma i to był produkt, który miałam w Big Glossy. Jest to produkt Denmark. W każdym razie on nie ma tutaj żadnych parabenów, w ogóle jest nieperfumowany, nie ma żadnych barwników, natomiast bardzo przyjemny żel pod prysznic, który pięknie mył ciało. Ciało było nawilżone, nie było przesuszone. No jedyne, co mi brakowało, to po prostu zapach, ale samo nawilżenie skóry było genialne, więc jak szukacie czegoś fajnego i lubicie produkty, które nie pachną, to polecam. Myślę, że do kupienia w internecie będzie jak najbardziej. Jeszcze jedno maleństwo mam tutaj z Yves Rocher i to jest o zapachu lotusu żel pod prysznic i powiem Wam, że ten niestety produkt, jeśli chodzi o zapach, nie podobał mi się tak, jakiś był dziwny. Ja jednak lubię fajne zapachy. Ten lotus jednak mi tu nie przypadł do gustu. Oczywiście produkt zużyłam, no bo wiadomo, nie lubię wyrzucać kosmetyków, ale o tym zapachu produktu już więcej nie chcę.
Facel, tu mam też takie maleństwo, które zabrałam ze sobą na wyjazd. Oczywiście to jest płyn do higieny intymnej, sprawdził się bardzo, bardzo dobrze, także ten produkt spokojnie mogę Wam polecić. Mam tu coś jeszcze do mycia. Przepiękny zapach, jest to Nivea i był to zapach mleczka aloesowe i zapach owocu karamboli. Karambola pięknie pachnie, to jest taki typowo owocowy zapach, taki właśnie trochę letni bym powiedziała. Odświeżająco, taki cytrusowy. Uwielbiam, ten zapach uwielbiam. To był chyba mój drugi produkt dopiero z Nivea do mycia ciała, natomiast świetny. O tym zapachu na pewno sobie żel do mycia ciała kupię. Tu było pięćset mililitrów. Kremowa konsystencja, bardzo wydajna, pięknie pachnąca i polecam. Coś pod oczy. Mamy tutaj Dermikę, krem pod oczy, trzydzieści mililitrów, jak widzicie produkt z pompeczką. I to jest multikolagenowy krem regenerujący pod oczy na dzień i na noc. Patrzę, czy tu jakiś wiek był podany, ale nic tu nie widzę. Było tylko, że do cery dojrzałej. Bardzo fajny produkt, bardzo dobrze nawilżał okolice pod oczami. Ja go stosowałam i rano, i wieczorem. Bardzo dobry produkt, polecam. Ja osobiście Dermikę bardzo lubię i od czasu do czasu wracam właśnie do produktów z tej marki. I mam tutaj jeszcze primer, czyli bazę pod makijaż trzy w jednym z Eveline. Teraz już mam drugie opakowanie, bo drugie opakowanie dostałam od Agatki. Bardzo przyjemna baza, delikatnie matuje. Ona miała w ogóle kolor beżowy, w tej chwili już ma kolor różowy i mam wrażenie, że ta druga już jest taka bardziej rozświetlająca, chociaż tutaj w opisie nic się nie zmieniło. Nie zauważyłam, żeby, wiecie, tam jakoś zmniejszały się pory, ale przedłużona trwałość makijażu jest jak najbardziej. Tu było trzydzieści mililitrów, zużyłam całe opakowanie, używam kolejnego i zastanowię się, czy jeszcze coś zakupię. I został mi jeszcze peeling do ciała z Perfekty. Glinkowy skrub do ciała, błoto termalne, duże opakowanie i powiem Wam, tu jest wszystko, widzicie, już umyte, wyciągnięte. Natomiast to był peeling cukrowy czarny. Wszystko brudziło naokoło, ale bardzo ładnie zdzierało martwy naskórek. Miało bardzo przyjemny zapach. Było delikatnie natłuszczające, ale tak wiecie, nie, nie bardzo mocno, więc nie było potrzeby zmywania później tej tłustej warstwy ze skóry. No i kto wie, być może znów kupimy sobie ten produkt, bo to akurat kupiła moja córa, tak z czystej ciekawości chciała zobaczyć, jak to się będzie zachowywało u nas na skórze i powiem Wam, że całkiem okej było. Kochani, to by było tyle, jeśli chodzi o drugą część projektu Denko. Jak zwykle czekam na Wasze komentarze pod filmikiem. Dajcie znać, co tam u Was, co się u Was sprawdziło z tych produktów, a czego nie lubicie. Dzisiaj Wam dziękuję, że byliście ze mną. Pozdrawiam Was wszystkich cieplutko i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!